Ciemnowidzenie. To po matce. Księżycowy spazm w biały dzień. Nerwy łączą się z kosmosem. Zawraca krew przez gliniane tabliczki. Korę uciekających drzew. Znowu jadę między słowa i ich posępnych właścicieli. Uśmiechnij się jeden z drugim. Kiedyś będziesz nominowany. Poczujesz jeszcze większą pustkę. I wieże kościołów, zużyte ołówki, kreślące komuś plany na przyszłość. Jak czułki wbite w zwały chmur przynoszą wiadomość. Niczego tam nie ma. Rdzeń się wypalił. Ale módlmy się dalej, rytmicznie, miarowo, niczego lepszego nie wymyślono. Mitologia. Nie będzie zmiłowania. Z brzucha żony wyjdą przątki, które tam zawsze były. Zaraz, jak im po łacinie? Znajomy aptekarz, klasycysta wiedziałby. Ostatnio już nie przychodzi na szachy. Zaraz, jak właściwie długo? Ile przeszłości jest w słowie ostatnio? One wiedzą. Te, co w dzień cicho siedzą, w nocy się odważają kruczyć w jej żołądku. Nieraz nasłuchuję i myślę, kim jest byt tuż obok, jak bardzo przyłożony do rany, którą jestem. Ten anioł zesłany, moja klacz trojańska. To właśnie dzieje się za jej białą skórą. I nie wiem, jak to wyłączyć. Zrywam się spocony, roztrącam zasłonę. Zaczyna się liczenie ognisk i namiotów. Widać je na niebie. Czekają na znak, na szczęk nożyc, przątki. Wychodzą z tej swojej mitologii, przechodzą na naszą stronę. Wracają do życia. Dziennik podróży. Wciąż jeszcze wczoraj, niewyklute dziś. Na łyżce coś, w czym kogoś topiono. O jutrze nie wypada w takim towarzystwie. Powiesił się, lecz wkrótce zejdzie z wieszaka. Napisze bestseller o światełku w szafie. Koncertowo rozwinie płatki, podniesie mu się słupek oglądalności. Zawieszony tonie. Utopiony zwiesza głowę w domu zamarzniętego. Tak się wszyscy spotkali o świcie, jak upiory w samochodowym warsztacie. Popatrz, jak wyglądasz, szepczą. I nie mów, że wychodzisz na jedno, bo nie wychodzisz. No to przekazuję dalej.
Sobota na schodach. Sąsiadka od wątróbki nie przebije sąsiadki od flaków. Sąsiad, który zamyka bramę, nie wygra z tym, który psuje zamek. Kot wyrzucony przez okno, dziewczynka potrącona na pasach, dzieciak na odwyku, jak pestki słonecznika obracają się na językach. Źle prowadzi się pamięć w przemęczonym ciele. Schodami w górę. Czuć koty, których nie widać. Czuć delicje, których nie będzie nam dane skosztować. Czuć i wzrok za Judaszy, choć mówisz, że chłód ciągnie z piwnicy. Z piwnicy ciągnie swoją drogą. Liczniki biją jak nieszczere serca. Ukrytym kablem płynie nielegalnie prąd. Piosenka z Nadodrza. W oczy patrz uczciwie i nie szukaj guza, bo kto szuka, znajdzie, na co majcher trafi, będzie otworzone, a jak nie potrafisz, sam otknaj na drugą stronę. To, co niektórym nie mieści się w głowach, innym łatwo mieści się w kieszeni i otwiera gracko na alarm. Pióro znaczy kosa i idea na cios. Więc uważaj, jak leziesz, oraz miej na względzie, jak ziorasz i którędy, bo jeszcze zobaczysz takie horyzonty. Cud na dzielnicy. Rozwiera bramę święty pałacyk. Syrenki nie idą dzisiaj do pracy. Wczorajsi goście upojeni winem łykają pieśń gminną jak aspirynę. Z okien zerkają portrety zwierzchnika, na murach prężą się orły i swastyka. Dziewic statko kwiecie na bruk wysypało, na trawniku w słońcu drzemie Boże ciało. Ranking. Nasze wino z porzeczki nie podnosi poprzeczki. Poprzeczkę podnosi wino pani Zosi.
Nie. Nie chce się spać, nie chce się robić. Ty sobie wystawiasz kapliczki, a na mnie tu wciąż coś czyha. Droga wolna, ale weź na nią wejdź. Psia poduszka. Kiedy przyjeżdżają goście, oblekam im psią poduszkę. Nie mówiłam nikomu. Myślałam sobie, po co? Po co ktoś ma wiedzieć, że dwa psy jadły, krwawiły, chorowały i zdechły w tej samej pościeli, co ty teraz śpisz? Ale od dzisiaj chcę, żebyście wszyscy wiedzieli.
Odkryto czarną dziurę, która zjadła już 17 miliardów słońc. Kiedy spędzasz większość czasu 3 lata świetlne od siebie albo gubisz się w sobie, to co masz? Chuja masz, a chciałbyś oczywiście wszystko. W pewnym momencie przestajesz też słuchać ludzi, bo przecież chciałbyś ich za coś polubić. Usuwasz się, bo po twojej twarzy widać. Lepiej być czystym i zdrowym niż brudnym i chorym. Mam same rzeczy piękne jak cudze występy. I tutaj tę rankę, co się ciągle otwiera. To jest fabuła o porwaniu rzeczywistości. Zawsze jeden odłamek zostaje, a my idziemy boso. Najlepiej jest tam, gdzie jesteśmy, bo to właśnie my. Kiedy byłam mała, babcia uczyła mnie zdeptać dżdżownicę i nie przejmować się. Mówiła o tak, o tak. Zapomniane ćwiczenie z oddychaniem na boki. Czy czujesz, jak klatka się otwiera? Czy czujesz, jak klatka się rozszerza? Czy czujesz, jak klatka się zamyka?
W tym momencie mógł zacząć pozdrawiać kadrę i pracowników obsługi, ale coś go powstrzymało. Ignorant powie, że zatkało, a potem wypełniło, zupełnie czarne. Mógł zacząć kochać to, co się stało, lecz uniknione wymagało większej troski. Dał z siebie to wszystko, o czym się mówiło. Przemilczane wisiałoby siać. Wiersz chudy. Co z tym spoglądaniem w niebo? Czy aby nie przereklamowano gestu błahego jak pierdnięcie? Pierdolić obłoki, lotne bałwany, napływ i odpływ zmiennych kształtów czekających w kolejce na wyjaśnienie. Spadajcie! Dzisiaj niczego więcej nie czytam. Składam koc w kratkę, kości w ziemię. Porządek, początek. W tym zakresie zestaw dnia, wykaz obowiązków, karesy i przemoc. Tak mu się powiedziało w granicach jednego tchu. Teraz się przymierza do dalszych słów, więc będzie powiedziane. Kiedyś to przeżyje.
Travel. Praga, Wrocław, Władysławowo, Lądek, Zdrój. Kto to objedzie, równo stawiając szlaczki i niezdobyte przez mętną wodę wały? Potem czyjąś rękę poprowadzi woźny. Pani zasłabła, cucona w kanciapie, widzi modre kręgi. Grupą Travel wpływa na rozwój. Wierszyk z Wenecji cuchnie w nadbagażu wodorostem, muszelką, sarnim spojrzeniem kurtyzany. Było się w galerii, wysłupało euro, strojąc miny pod ścianą. Dobrze, że nikt nie poprosił o esej. Stosowny wyraz. Nie wiem, co to jest wszystko, ale pozostało nietknięte. Gówno przywieziono z powrotem. Wyrwało się celnikowi. Panie, co pan? To ryba. Wypchałem se z nudów.
Wieloryby przepływają obok wyspy Kalzo. Początek podróży i nie wiadomo, którędy droga i dla kogo powrót. Patrzymy bez czucia zza grubego szkła, łzawiąc z wysiłku, wypierani wiatrem. Nie widać ich właściwie. Widać ciemny cień stada, pojedyncze grzbiety, białą pianę wyrzucaną wysoko z oddechem. Hamowanie. Manewr dłoni nad otwartą książką. Jej rzeczy zamienione w motyle jaszczurki, jej paniczna czujność rozstrojona śmiechem na zakręcie snu. Proporcje. Niedotykalny pająk na balkonie. Z dnia na dzień wszystko inne maleje. Ślad. Ślad liścia na chodniku, jak japoński rysunek ukazuje jedynie zarys nerwów i wiążący je kontur, w którym się precyzuje ich niedoskonała gra. Władza i czas. Pętla złego czasu rozluźnia się odrobinę za późno i ona z przetrąconym karkiem nie może już liczyć na żaden lepszy czas. W ten sposób nareszcie nad nim panuje i pojmuje, jakim ciężarem jest władza.
Głupi jebnięty, takich nienawidzę. Świętujemy, przecież już nigdy nie będzie 3 czerwca 2014 roku. Świętujemy, nasze cmentarze są zawsze czyste i zadbane, a kiedy reszta świata obchodzi Halloween, my gromadzimy się jako kraj, dekorując groby tych, których kochamy i tych zapomnianych. Świętujemy, przelotna miłość w technikum obróbki szkła. Świętujemy, siedzę w mrowisku, które drga, nie w samym środku, jednak zawsze ja. Bóg litościwy, ale skłonny do kary. Galeria rozrywki, wejście nocne. Cekiny łez. Nie? Niby dlaczego? Zaraz może zdarzyć się coś złego. Śpij, śpij, a niech ci się przyśni sama prawda. I jeszcze, że przychodzi do ciebie słaby, chudy wilk i mówisz mu idź. A on mówi, oto jest twoja smycz. Bardzo proszę. Samolot leci, nie zrzuca bomb. 23. Gdzie stracić życie? Cały ten czas to był duszny czas. Byłam obezwładniona upałem. Co z tym komendantem obozu, co miał kwiaty i zwierzątka? To byłem ja, mój ukochany sierpień, początek schyłku. Jasne, że chciałabym co innego, ale to tylko potrafię mieć. Bo wszystkie nasze czyny są aktami trwogi. O czym myślisz, oglądając Czarodziejkę z Księżyca? O tych drzewach, co ich tu nie ma, są takie wysokie. O zespole muzycznym, który nazywałby się Nadąsane Srebrne Oczy i że chciałbym tańczyć. Wiem jak, ale nie umiem powiedzieć.
Dziennik podróży 7 listopada 2014. Rafałowi Różewiczowi. Nie zdaję sobie sprawy, że właśnie zdaję sprawę. Potem klucze, odznakę, znaczone karty. Ktoś to odbiera i przemyca na dupy stronę. Struga moczu za ścianą na razie ich nie dotyczy. Szyba drży, odbierający szarpie głową w rytm, tik szuka swojego tak. Ktoś, kto nakręca ten zegar, dziwi się słowu wakat. W jego stronach nie chodziło. Znaczy nie dochodziło do użycia. Jeżeli już, to za plecami. Wakowało nieznacznie. Nie w takich słowach, nie w takim stanie. Doprowadzić do stanu i zdać sprawę. Jak się doprowadzało na miejsce zbiórki, jak się ćmiło papieroska w cieniu zroszonej morwy. Potem nadjeżdżał autobus i wszystko cichło, choć zgodnie biły serca uczestników pielgrzymki. Nie zdążyli tak zrobić, żeby była pieszą. I nagle zgrzyt, zatrzymani przez władzę z braku dowodu. Wyrywało się wiele słów na obronę, lecz za każdym razem brzmiały jak atak. Zrezygnowani opuścili głowy do połowy masztu. Wakat.
Wiersza George'a Bataille'a i Krzysztofa Matuszewskiego. Hadesie, czasami jesteś dupkiem. Przepuszczasz jak zużyta dętka, nabierasz wody. Nie głosowałem za nieszczelnym królestwem, umowną śmiercią. Zresztą za niczym nie głosowałem, nie chodziłem na wybory. Raz czy dwa robiłem podejście pod urnę, taki podkop wyobraźni, ale strażnicy wyprowadzali z cienia na gorąco ogłupiające słońce. Mieli w klapach orzełka albo kanie, coś drapieżnego. I chyba ważny był kolor, tak, kolor, a nawet dwa kolory. To miało mi określać, wskazywać miejsce w języku. I nawet słowo chuj nie wybijało już na niepodległość. A nie znam drastyczniejszego, skoro pizdę zużyło poprzednie pokolenie. Wtedy wróciliśmy do źródeł. Grzebiemy w gównie, rozcieramy je na dalsze znaczenia. Nic tu po nas, nic tu, nic tam i jeszcze po środku. Kiedyś, Hadesie, wrócimy do przerwanego teraz jadę do pracy, Wrocław czeka. Na brzegu, patyczaki na brzegu wielkiej szyby. Klucz dzwoni i nie trafia. Z donic wychylają głowy kwiaty. Na stole niedopita ratafia. Wszystko jak u starych mistrzów, tylko kielich poprawić dzwonkowi, załamać światło, ale nie ręce. Wielkie nic wzięte z filozofii nie pasuje do ciepłego wnętrza. Wyjeżdżający zostawili siebie na fotografiach, we włosach na ręczniku, mrówki na bezludnej wyspie, chlebie, coś milcząc głoszą w nieznanym języku. Tak stawać cicho na brzegu obrazu, klucz w ręce obracać, ziemię poruszać. Sąsiedzi wyjechali w nocy i pewnie już są u brzegów Anglii. Z bezsenności i niemocy zamykam okna, dokręcam krany. Nasza ulica się wyludnia.
Popitka. My, słomiane wdowy, żyjemy z kasztelanem. To nie wygląda dobrze, lecz i tak lepiej niż gdyby z wojakiem. Te inne się łajdaczą, a my nabywamy także wina w szkle, eleganckie, nie jakieś kartony, baniaki. I cudnie trefimy koronkowe zgorszenia, kryjąc w pianie korale ust, co w nich nóż jak opłatek dzieli smutek, który łamie nas. Beethoven w bieliźniarce. Tych majtek z czerwonej koronki nie miała okazji założyć od ponad pół roku. Poznaję po molowych dziurkach. Mol to ta smutna tonacja.
Kanał miejski. Czerwiec daje jak może. Psy ślinią się na widok opiętej fryzjerki z siatką pełną podrobów. Czeskie piwo chłodzi się w tataraku. No, koc nie do końca oddziela od korzeni. Witaj, sąsiedzie, już się na ciebie nie gniewam. Płyń dalej piękną rzeką, wioślarzu. Jaskółko, napierdalaj. Mięsny. Najmilsza ze wszystkich jest pani od rzeźnika. Pamięta nawet o urodzinach. Jak tam od sierpnia? Urosły? Rozdane? Coraz niższa waga, lecz wciąż na uwadze. Bazar. Starzy bywalcy i świeże warzywa. Już znajduję ostatni. Kac. Możemy pić. W niedzielę i tak wypada kac. Tuman w głowie, tuman na wątrobie. W końcu wszyscy trafimy na odwyk. Wystarczy nam pewnie jakikolwiek.
Co to było? Niby nic, ale już to wiemy. Cierpienie nie trwa dłużej niż 12 minut. Można przeżyć życie. Powtarzaj tylko do widzenia. Co ja chciałam? Jakie niebo ładne, kupmy truskawki, piekłabym ciasta, zamiatała, patrz. Moje serce to pasztecik profi. Do widzenia. Wszystko się ułoży, widzę cię na łące, będziemy też kupować lepsze ziemniaki. Do widzenia. Gwiazda lusterko zabłysło i zgasło. Do widzenia. Pieski. Bo ja, proszę Państwa, gdy już będę stara, sama i chuda, to będę miała stado ratlerów i one się będą nazywały psy. Choć pewne kwestie, potraktowane zbyt ogólnie, się mszczą. Janusz. Nie dałby wam się pogłaskać, o nie, można go tylko podziwiać z daleka. Ucieka czy atakuje? Ucieka, ale lubię mówić, że atakuje.
Korona boli. Przeszło nam występowanie i już, jak kazano, wiemy wszystko, lecz książę się z nami nie żeni. Organizacja, której byliśmy członkami, nie nauczyła nas niczego, w końcu przestała istnieć. Jak dobrze teraz wiemy, chodzi o przypadek. Co będzie, czas pokaże. To na pewno nie koniec.
Czy na pewno nie koniec? Mam jeszcze czytać? Jeszcze? Mi się papiery skończyły. Dobra. Z pamięci. A można kawałek prozy? Nawet zażyłość z ludźmi wolnego ducha nie mogła mieć wpływu na instynkt. Żaden estetyzm nie może stępić tego pazura. I tak naprawdę myślisz tylko o jednym, żeby ona sobie kogoś znalazła i nie była tak cholernie bezbronna wobec upodlającej szarzyzny życia. Gdybym mogła, to bym kogoś wynajęła do tej roli, podsunęła, myśli Iwona, nawet mu zapłaciła. Żal mi mojej dziewczynki. Nie mogę patrzeć na to, jak kiśnie w sobie, jak się obszar wokół niej zaciska w coś jałowego, pustego. Cóż poradzę na prostotę tej wizji, na powtarzalność gestów. Ludzie je powtarzają, a to znaczy, że są sprawdzone i dobre. Życie się bez tego nie obejdzie, jeśli chcemy jakoś przeżyć śmierć. Ola powinna pokochać, zajść, urodzić, a ja powinnam wypełnić jak najlepiej rolę teściowej i babci. Najpierw by się irytowała, ale potem by przywykła i któregoś dnia usłyszałabym ciche: miałaś rację, mamo. To musi się wypełnić, a wolne duchy niech sobie podważają dla samego podważania. W końcu od tego są wolnymi duchami. I to naprawdę coś więcej niż prokreacja. To odnajdowanie się ludzi w historii wokół decyzji o własnym losie. Czy los może być własny? Najpierw jest jakiś wspólny los, a potem się go dzieli na paski i kawałki. Każdy swój ochłap dostanie. I nawet się mówi o dzieleniu losu. Iwona słyszała kiedyś coś takiego. Nie pamięta sytuacji i kontekstu. Z dawnych lekcji pamięta się to, że jakiś król podzielił królestwo, a to jakby podzielił własny los, rozszczepił. I odtąd ta wiązka losów stała się jego losem potwierdzonym przez wszystkie encyklopedie. Albo że jakiś Żyd, dlaczego zaraz Żyd, podzielił los całego narodu. Krąży też w języku gotowość matrymonialna, bo mówi się, że Genowefa dzieliła los z Romanem. Tak jakby tylko kobiety mogły być świadomymi strażniczkami losu, a facetom jakoś leciał, spadał na nich, targał i porzucał. Ale oto dzieląca małżonka ujmuje delikatnie to, co stargane w swoje święte dłonie i nadaje sens sakramentalnie. Te wszystkie pierdoły miały kiedyś więcej znaczenia. Dzisiaj głupio wyskakiwać z nimi do współczesnej dziewczyny, a szczególnie do takiej, która zawsze za dużo chciała, czytała i w wieku 14 lat za nic nie miała pomagające żyć zgrabne formuły. Jeszcze wcześniej, i to o wiele wcześniej, dostała w twarz od katechetki, A to w naszej kulturze sporo znaczy i stygmatyzuje dzieciaka na całe życie. W rodzinie, środowisku, miasteczku. Co tu dużo gadać? Grzebałeś kiedyś w rzeczach takiej dziewczyny? Nie grzebałeś? A ja grzebałam. Włos się jeży, jeżeli natrafiamy w pokoju nastolatki na karteluszki następującej treści. Cytuję. O przodkowie, dziękuję za język. Miejscami jest doprawdy zajebisty. Doprawdy? Też mu niedaleko. Ciekawe, z jakiej książki to spisała. Znaczy nie, nie Klara spisała, tylko ta bohaterka. Bo to tak głupio wyszło.
Spokój. Kot nakrywa łapką śnieżynki, jak atomowe guziki. Czekając na katastrofę, lękiem można się zachwycić. Ugly Park Cemetery. Kwiaty wiśni na nagich drzewkach skruszone mrozem. W głębi cmentarza wieczorną piosenkę śpiewa lis. Jego wczorajsze ślady przebijają przez dzisiejszy śnieg. W ten sposób biel staje się szarością. Impas. Tyle się zmienia i tylko na drobne. Nowe widoki, jedna perspektywa. Znowu wszystkie drogi prowadzą do kłębka. Owija w bawełnę i połyka język. Przedświt. Gekon na ścianie łazienki nie jest żadnym Buddą. Jednak od niego zaczyna się wymazywanie obrazu, który z nas wyrasta, przerasta, rozprasza się z każdą unicestwioną minutą i pozostawia jak spękane skorupy w swoim głębokim i nieważkim centrum. Próba wody. Wzrok odwraca do środka, skraca perspektywę. Sens, który się narzuca, nie jest całą prawdą. 1000 razy powtarza i wciąż chce uwierzyć. Zapada się w siebie i wyznaje kłamstwo.
Zwiastowanie ludziom bez serc. Laura znalazła w encyklopedii informację na temat wygięcia powierzchni jeziora Ontario. Zdruzgotana milczy. Czy wyjeżdża w miejsce, gdzie plamkę światła na dłoni czuć jak rozgrzany pieniążek?
Mistrzów świata uprasza się o spokój. Miłość, kurwa, mi się pies dzisiaj popłakał pod sklepem i próbował umrzeć. Moja głowa była pełna szumu, niczym wnętrze muszli, a potem widziałam pana, który krzyknął ham i zatrzepotał rękami jak ptak, a następnie przyjrzał się pustej ulicy, czy ktoś widział. Nikt nie widział, powiedziałam. Ja, która widziałam. Mama Oli. Wspólnie kupiłyśmy dwupokojowe mieszkanie, które zapisane było na Olę. Jednak po jednej z kłótni z córką, w czasie której trąciłam ją w nos, Ola pod moją nieobecność, gdy na kilka dni wyjechałam do Szczecina, wymieniła zamki w mieszkaniu i wprowadziła do niego swojego chłopaka Łukasza. Od tego czasu nie mam dostępu nie tylko do domu, w który zainwestowałam pieniądze i który utrzymywałam, ale nawet do pozostawionych w nim rzeczy, na przykład nart. Gdy pukam, nikt nie odpowiada, chociaż wiem, że w mieszkaniu jest córka albo jej chłopak, który czasami przez balkon do mnie krzyczy, że Oli nie ma. Jeszcze jeden taki, bo to jest spisane z gazety kolorowej. Mam jeszcze jeden taki, teraz go przeczytam. Taki z gazety kolorowej wycięty. Z jakiej gazety? Z Party albo z Show, albo z jednej z tych za 2 złote. Ale nie wiem, z której jest. O tej miłości. Emilia nie mówiła wprost, na czym ma polegać pobyt do towarzystwa. Z jej słów, których dzisiaj nie pamiętam, wynikało, że niekoniecznie musiało dojść do uprawiania seksu. Ja potraktowałam tę propozycję jako wyjazd, gdzie mogłabym miło spędzić czas, a może i nawet zakochać się, bo Emilia mówiła, że to fajni mężczyźni. Pierwszego dnia przyszli, może dwóch czy trzech, w wieku około 30 lat, urody południowoeuropejskiej. Odbyła się z ich udziałem zwykła impreza.
A ja liczyłam na więcej. Przepraszam, zabrakło puenty. <laughs> Nie, żartuję. Super.